Dieta cud nie istnieje, natomiast są wskazówki, zalecenia żywieniowe, których przestrzeganie pomoże nam w odchudzaniu. I warto pamiętać o tym, że trzeba jeść cztery pięć posiłków w ciągu dnia w równych odstępach czasu, niewielkie objętościowo, niewielkie ilościowo. Dodatkowo ważnym elementem takiej diety odchudzającej jest picie odpowiedniej ilości płynów. Powinno być to półtora do dwóch litrów w ciągu dnia. Ważna jest też jakość tych płynów. Najlepiej, aby była to woda mineralna, bądź też zielone, czerwone herbaty, herbatki ziołowe czy herbaty owocowe. Nie zaleca się picia napojów gazowanych, słodkich napojów owocowych, a także czarnej herbaty oraz mocnych kaw w dużej ilości. Kolejnym elementem zdrowej diety odchudzającej jest spożywanie dużej ilości warzyw i owoców. Najlepiej, aby pojawiały się do każdego z posiłków w mniejszej lub większej ilości. Bardzo istotnym elementem diety odchudzającej jest spożywanie śniadań. Codziennie rano przed wyjściem z domu trzeba zjeść pożywny, pełnowartościowy posiłek, który da nam energię do pracy w ciągu dnia, więc warto pamiętać o tym śniadaniu. Dodatkowo ważne też, aby wybierać mięso, które jest chude, czyli wybierać drób taki jak kurczak czy indyk, unikać tłustych mięs, pasztetów, różnych mielonek, parówek, a także tłuszczów widocznych, takich jak smalec, boczek. Warto jednak pamiętać o tym, że tłuste ryby morskie są zalecane ze względu na jakość tego tłuszczu, zawierają dużo kwasów omega trzy, które wspomagają odporność organizmu, poprawiają kondycję psychiczną, a także wpływają pozytywnie na układ krążenia.